Cześć, jestem Kapral, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. No i słuchajcie, nadeszła pora na kolejny odcinek, no można powiedzieć, że już z takiej serii, gdzie oceniamy sobie mapy od graczy. No i tym razem przenosimy się na Heista i tutaj mamy mapę o nazwie El Tempo, na której oczywiście, tak jak na prawie każdej mapie tutaj, która jest wprowadzana do gry, no to mamy te teleporty, te trapy. Akurat jeżeli chodzi o trapy, to one mi tak bardzo nie przeszkadzają, one są nawet ok, ale ostatnio naprawdę mega nie lubię tych teleportów. Ja ogólnie grałem tutaj sobie gdzieś z trzy gierki, no i muszę powiedzieć, że no tak naprawdę jeżeli chcecie wygrać, to no wiadomo, tutaj musicie wziąć jakiegoś tanka, bo inaczej to będzie słabo. Nawet taka szelka może tutaj być ok. Wiadomo, że ogólnie szelka jest słaba na Heista, na takie zwykłe mapy, no ale tutaj widzicie, że gracze tworzą zupełnie inne, więc taka szelka tutaj też może być ok, ale my zagramy sobie Bullem, on tutaj jest bardzo dobry, więc co, dajemy sobie ready. No i zobaczymy tutaj, jak mi pójdzie. W swoim teamie mam Karla oraz Brocka, więc tak słabo. My tutaj sobie od razu będziemy przeskakiwać. Tam się w ogóle już zrespili przeciwnicy pod naszego sejfa. Szybko sobie przeskoczymy. O, może do tego Daryla. Aj, niestety tutaj mi uciekł. Jeszcze raz, dobra, teraz. No i teraz tutaj szybko. Mam gadżet. Aha, ten Frank mnie trafił, no to tak słabo. Ile my mamy? Tutaj Daryl obija, trzeba go zabić. Może tutaj się przykampię, bo pewnie się ktoś zaraz zrespi. Ten Spike, dobra. Dostał. 35 i 32. Tam chyba jest, tam ktoś poleciał i dlaczego ten Karl też? No nie, no i niestety to przegramy. Ten Karl tam mógł popilnować tego naszego sejfu, ale niestety zrobił tutaj coś innego. No i mamy tutaj minus 6 pucharków, no mógł tam poczekać przy sejfie, a tak to widzicie nam obili, no i przegrywamy. A wiecie, może zagramy sobie Surge'em, nie? Zagramy sobie Surge'em, mamy tutaj w teamie Karla oraz El Primo. My tutaj od razu do teleportu, cyk, mam tutaj Penny, ale nic z tego nie wyszło, super. Tutaj się wrócę, żeby ją zabić przynajmniej. Na szczęście mi nie uciekła. Teraz spróbujemy przez trapy. Chociaż wydaje mi się, żeby właśnie tutaj najlepiej, tutaj wbić na safe przeciwnika, to trzeba właśnie przez te teleporty, bo przez te trapy to tak średnio mi się wydaje. Ale patrzcie, ta Penny teraz, no nie, niestety oni mnie dosięgają. Tutaj ładnie, że... O nie, tam został Brock, szybko go musimy zabić. Teraz szybko przez teleport. Tutaj na lewą stronę, teraz do nich.
Może Penny mnie nie trafi? No nie, trafiła mnie niestety. 24% mamy. Ten Brock tutaj nas porobi, no niestety. 6%. No i przegrywamy, niestety przegrywamy ten mecz. Może jeszcze sobie zagramy jakąś jedną rundę. Nie wiem, kim tutaj naprawdę grać, nie? Na tej mapie mi tutaj zupełnie nic nie idzie. Nie wiem, kto będzie dobry. A może spróbujmy sobie tym Brockiem. Zobaczymy, jak mi tym Brockiem pójdzie. Mam tutaj do niego Star Power, tylko właśnie, czy ja wziąłem dobry Star Power w ogóle? Ale okej, ja tutaj wolę akurat atakować właśnie przez tutaj, no nie tak to miało wyglądać. Chciałem przez te trapy, ale oni tutaj nas, nasi przeciwnicy nas tutaj podjechali, ale ja ich tutaj wszystkich wyjaśniam. I tak to my na tym straciliśmy niestety. Dobra, właśnie mi chodziło o to, że tutaj... Czy nie? No niestety tak nie dosięgam. Aha, i my przegrywamy. Super, no kolejny przegrany mecz, słuchajcie, to co się tutaj dzieje? No to wiecie co, to by było już na tyle w tym filmie, tak? Naprawdę zupełnie mi teraz nic nie wychodzi w tych meczach. Mam nadzieję, że tutaj na następnych mapach będzie to lepiej wyglądało, bo na tej mapie mi zupełnie nie idzie. Jeżeli macie jakieś pomysły na film, no to śmiało piszcie je w komentarzu, a ja się z wami żegnam. Do zobaczenia, no i cześć!